Adam odszedł od nas w Wielką Sobotę. Odszedł, pozostawiając swoje dzieła artystyczne, które towarzyszą nam każdego dnia i będą z nami do końca. W mojej pamięci pozostanie jako skromny człowiek i wojownik broniący swoich poglądów i stojący na straży symboli słowiańskich. Ten film, który zaraz obejrzycie, powstał w kwietniu 2023 roku, tuż po świętach wielkanocnych. W tych słowach Adam zostawił nam niejako paszport, opis do swoich dzieł i znaków kamrackich. Adamie, dziękuję, że byłeś z nami, za piękną Twoją twórczość. Pozostawiłeś po sobie piękny ślad, który obiecujemy strzec i bronić do końca.
No to teraz zapiąć pasy, bo jeszcze bardziej będzie niektórych bolało. Mam tutaj symbol jednej z organizacji, która niektórym jest z Państwa bardzo dobrze znana. I sami sobie odpowiedzcie, skąd się tu wziął wieniec z liści dębowych wokół napisu Rodacy Kamraci. Skąd się tu wziął symbol Żelaznego Krzyża hitlerowskiego? Skąd się tu, proszę Państwa, wziął taki kołowrotek, co to niby jakieś tam słońce przedstawia, czy coś w tym stylu? Skąd się wziął ten krzyż wpisany, w zasadzie opisany na kółku? Oni troszkę go przerobili i tu takie, proszę Państwa, jakieś bohomazy, takie tatuaże nacjonaliści sobie ukraińscy tatuują, jak i ci też, którzy w Rosji przeprowadzają akty terrorystyczne. W najbliższych dniach Państwu takiego wytatuowanego w te szczotki pokażę. No, miecze, siekiery i tak dalej, to nie wspomnę. Ktoś powie, że to ja przesadzam. Oczywiście, że przesadzam. Tu mamy, proszę Państwa, wpiszcie sobie do Google'a Ukrainian Nazi Symbols, nazistowskie symbole ukraińskie. No to zobaczycie właśnie taki sam kołowrotek jak z tej flagi kamratów jakiś tam batalion Rusicz, który nacjonalistyczny batalion, który po stronie ukraińskiej zabija Rosjan. Dokładnie, dokładnie ta symbolika. O, z symboli hitlerowskich wiadomo, że to kółko z krzyżem. Nazistowskich, tu mamy to ich czarne słońce, tak, no Wilczego haka Azowa nie potrzeba tłumaczyć, jest to jakby oczywiste.
Chciałam przypomnieć tu anegdotę, którą dedykowałam panu Maciakowi latem zeszłego roku. Anegdotę o najmądrzejszym człowieku na świecie, który wyskoczył z samolotu z plecaczkiem harcerskim zamiast spadochronu. Jednak uznałam, że bardziej odpowiednim będzie tu komentarz na pana zachowanie samego autora tegoż znaku kamrackiego. Dzień dobry, panie Maciak. Mój komentarz dotyczy treści, które pan wygłasza od około 26 minuty filmu. Dotyczy one znaku Rodacy Kamraci. Niestety mój komentarz na YouTube został wyciszony, a uważam, że jest ważny przede wszystkim dla mnie, bo nie pozwolę na to, by ktokolwiek przypinał do mojej artystycznej działalności nazizm. Nazywam się Adam Polak. Podejrzewam, że jesteśmy rówieśnikami, ale wygląda również na to, że nasze szkoły bardzo się różniły, gdyż ja symbole słowiańskie przerabiałam już na lekcji historii w szkole podstawowej. Siadając do tego projektu, zapoznałem się dokładnie z heraldyką i również panu to polecam. To ja jestem twórcą i autorem znaku kamrackiego, więc pozwoli pan, że odniosę się do tych bredni, które pan wygłasza w powyższym filmie. Postaram się w wielkim skrócie wytłumaczyć panu oraz nieświadomym widzom symbolikę znajdującą się na znaku rodaków kamratów, gdyż pana tłumaczenie uwłaszcza mi jako twórcy i wszystkim Polakom, którzy pod tym znakiem się organizują i z nim się utożsamiają. Liście dębu wokół znaku symbolizują siłę i potęgę trwania, to chyba jasne dla każdego. Symbolu tego z różnej postaci używali nasi przodkowie, ozdabiając nimi wieńce, medale, ordery. Do dzisiaj tego symbolu używa się w polskich odznakach. Niechaj jednym z przykładów będzie pamiątkowa odznaka pierwszego pułku saperów. To w miarę świeży przykład, gdyż odznaka została wprowadzona decyzją ministra obrony narodowej dnia 8 grudnia 2011 roku. Nazwany przez pana niemiecki krzyż żelazny to nic innego jak symbol krzyża kawalerskiego, który ma tyle wspólnego z nazizmem, co ja z panem. Bardzo często umieszczano go w polskich herbach. Już sam czerwony kolor krzyża świadczy o tym, że nie ma on nic wspólnego z niemieckim nazizmem. Po lewej stronie widnieje znak słowiański zwany swarżycą lub kołowrotkiem i w kulturze słowiańskiej symbolizuje wartości nieskończone. Symbolizuje również coś, co przynosi szczęście i pomyślność.
Na dole krzyż wpisany w koło to słowiański znak solarny i myli się pan w kwestii, że ktoś próbował go przerobić, bo jedynymi, którzy go przerobili, to byli Niemcy, wykorzystując symbol krzyża celtyckiego, a nie znaku solarnego. Dodam, że znak solarny, krzyż w kole bez wystających ramion, znajduje się na wielu obiektach sakralnych, również wewnątrz kościołów katolickich. Koło z dwiema przyciętymi osiami to jeden z najstarszych symboli solarnych Indoeuropejczyków, powszechnie występujący u Celtów, zwany krzyżem celtyckim z wystającymi brzegami krzyża. Ale motyw ten jako znak solarny bez wystających ramion krzyża często pojawiał się także u Słowian wschodnich. Na górze widnieje znak ręce Boga, a nie żadne bohomazy. Widzę, że nie jest pan zbytnio uświadomiony w symbolice słowiańskiej, gdyż znak ten dla naszych słowiańskich przodków był jednym z najważniejszych w ich wierzeniach, dlatego znajduje się na samej górze tarczy. Znak ten został również wykorzystany w symbolu Związku Jaszczurczego, łapy jaszczurki. Również i sama nazwa wskazuje na jego symbolikę. Po prawej stronie widnieje znak Peruna. W słowiańskich wierzeniach Perun miał chronić swoich wyznawców przed niebezpieczeństwem i nieszczęściem. Znaki, które pan dostrzega wokół, to symbole słowiańskie, a nie bohomazy, czy tym bardziej symbole nazistowskie. Jak już wspomniałem, uczono mnie tych symboli w szkole podstawowej jako nasze pradawne znaki słowiańskie. Utożsamia się pan w ogóle ze Słowianami, czy to panu jest po prostu obce? A może chodzi o przyjęcie ludzi, którzy się z tym znakiem utożsamiają, czyli tak zwanych kamratów? Swoją niechęć do Wojtka proszę pozostawić dla siebie. Jesteśmy środowiskiem bardzo zróżnicowanym i ze wszystkim się między sobą zgadzamy, co nie oznacza, że nie potrafimy się między sobą doskonale porozumiewać i wspólnie działać. Wygląda to tak, jakby pan za bardzo wczuł się w nazizm panujący na Ukrainie, gdyż wszędzie pan dostrzega tylko symbole nazistowskie, nie wgłębiając się w temat, że Ukraińcy to również po części Słowianie. Zaś miecze widniejące na tle tarczy są mieczami czysto słowiańskimi. Toporki natomiast są przyozdobione słowiańskimi ornamentami. Nie bardzo rozumiem, co może pana w tym bulwersować. Dla mnie to jednoznaczne symbole waleczności, odwagi i zwycięstwa.
Nie neguję tego, że na Ukrainie kwitnie nazizm i jest tam wiele symboli czysto nazistowskich, ale proszę do tego nie mieszać Polaków. Moim zdaniem specjalnie wprowadza pan swoich słuchaczy w błąd, starając się zdyskwalifikować bardzo duże ugrupowanie ludzi, którzy pod tym znakiem potrafili się zorganizować i zjednoczyć, uświadamiając Polaków, w jakim kierunku idzie polska polityka i co nas czeka, jak pozostaniemy bierni. Szanowni słuchacze, wpiszcie w Google symbole słowiańskie, a wszystko się wyjaśni. A to, że pan Maciek interpretuje te znaki jako nazistowskie, to już zupełnie inny temat. Jako grafik, artysta, autor, twórca znaku kamrackiego, a przede wszystkim jako rodowity Polak, stanowczo się sprzeciwiam takim poglądom, że w znaku kamrackim znajduje się jakiekolwiek znaki nazistowskie. Czy mam również doszukiwać się w znaku DIP kolorów flagi rosyjskiej? Oboje wiemy, że to absurd, więc proszę polubownie o sprostowanie swoich wypowiedzi na antenie, bo są one tylko urojonymi pana wymysłami. Nie życzę sobie, by ktokolwiek moją artystyczną twórczość przedstawiał w pryzmacie nazizmu, tym bardziej publicznie z taką oglądalnością na kanale YouTube. To karygodne. Słucham pana programów bardzo często, dopinguję również i pana ugrupowanie, bo wygląda na to, że walczymy z tym samym wrogiem. Ale na miłość boską, proszę nie dzielić nas, Polaków, na narodowców i dipowców. Wszyscy jesteśmy Polakami, którym losy naszej ojczyzny nie są obojętne, a są wprost priorytetem w naszym działaniu. A być może nasze metody działania się bardzo różnią, ale cel przyświeca nam ten sam. Wolna, niepodległa Polska. Pozdrawiam, życząc sukcesów w dalszej działalności. Czołem Wielkiej Polsce. Adam Polak.